To była niezła wystawa. Nie tylko ze względu na to, że byłam na niej 3 razy, ale ze względu na ilość wydanych publikacji. Tę zapewne kojarzy większość z Was. Intro! Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką, rekonstruktorką, piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty. A w tej serii pokazuję Wam swój zbiór książek kostiumologicznych. I jak już wspomniałam, dzisiaj będzie o wystawie Modny Świat w Warszawie, której towarzyszyło kilka publikacji. To nie jest katalog, to jest właśnie publikacja towarzysząca. Wystawa tematycznie obejmowała zakres ubiorów XVIII-wiecznych i samego początku XIX wieku, czyli moda empirowa. I ta publikacja, moi drodzy, jest, czekajcie, czekajcie, muszę otworzyć na jakiejś stronie, o. Jest dwujęzyczna, w języku polskim i angielskim, więc nie tylko dla Was, ale i dla Waszych zagranicznych przyjaciół, lub jak chcecie podszkolić język, tak jak ja. Całostronicowe ilustracje przy formacie trochę powiększonego A4, w twardej okładce, solidna naprawdę pozycja. Ta książka nie jest dostępna na rynku, w sensie nie jest dostępna w muzeum, ale możecie ją kupić na przykład na Allegro lub w antykwariatach. Cena się waha między 40 a 100 zł, z czego te 100 to bardziej antykwariaty, a na Allegro może się udać Wam trafić ją w granicach 50 zł i to jest mniej więcej tyle ona kosztowała na wystawie. Całostronicowe. Chcę Wam powiedzieć, że ta suknia ma obłędny ten haft, bo to jest wełna na takim cieniutkim materiale. I ten wzór na całości, to on się nie powtarza. On po prostu machali te kwiatki jak chcieli. Dodatkowym plusem jest to, że ta publikacja jest także o modzie męskiej. To nie jest tylko tak, że tam prezentowane są ubiory kobiece. Mamy też męskie ubiory. I tu na przykład macie powiększenia. I te powiększenia w ogóle to jest cud miód orzeszki, co mówiłam o modzie męskiej. Wtedy jeszcze w Polsce mieliśmy resztki mody narodowej, więc kontusze też tam były. Detale, detale, detale! Moi drodzy, haft w takim powiększeniu. No ja tę książkę po prostu kocham. Pomimo tego, że mnie tam XVIII wiek to tak średnio, wiecie, jara. Oczywiście na końcu w takich publikacjach to już jest standardem, że jest słowniczek. Warte kupienia, zwłaszcza, że się pojawia. Ale to nie wszystko. Po tej wystawie towarzyszył prawdziwy katalog. Też w twardej oprawie.
Ze zdjęciami. To jest wszystko. I te ubiory męskie, i damskie, i dziecięce. Opisy są bardzo dokładne i to jest to, co Katarzyna Kajani, Tygrysek, kocha najbardziej. Ta książka jest pozaznaczana, a jeszcze są moje tu notateczki wsadzone z wystawy, gdzie sobie rysowałam, jak co jest skrojone, bo oczywiście tu nie do końca jest na przykład sztukówki pokazane. Nie wiem, ile kosztuje. Nie widziałam jej w ciągu ostatnich 5 lat na rynku wtórnym w sprzedaży. Jeśli interesujecie się tematem i będziecie możliwość mieli kupienia czegoś takiego, to bardzo polecam. Ej, jeszcze nie wszystko. Jeszcze nie wszystko, moi drodzy. Ale o tej publikacji dowiedziałam się dopiero w 2021, ale może dlatego, że ja nie jestem zagranicznym turystą. Mianowicie, taki turysta mógł sobie wziąć taki katalożek i tu są opisy po angielsku. I przelecieć sobie tę wystawę właśnie z takim katalogiem. Dla mnie osobiście to jest dobra lekcja języka angielskiego. Pomimo tego, że no obejmuje ten XVIII wiek, który tak mnie nie bardzo. I tak, podsumowując, mamy to, to i to. I naprawdę, jeśli się z tym spotkacie, radzę kupić. Choćby dlatego, że cena tych pozycji wzrasta, więc nawet jeśli wy nie skorzystacie, jest szansa, że sprzedacie to z niezłym zyskiem.